Mama i tato mówią mi, synu, masz lat 53, najwyższy czas, byś skończył szkołę, inaczej będziesz starym matołem. Mnie ta ich gadka nic nie obchodzi, niech życie w szkole marnują młodzi. Mam wiele ręce, nie mam pieniędzy, nie mam ochoty wziąć się do roboty. Zamiast pracować, ja wolę leniuchować.
Gwiazdą dzisiejszego wieczoru, czyli XXI finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Tomaszowie jest zespół Mech, ale to dopiero przed nami, czyli o godzinie 19. Natomiast teraz na scenie prezentuje się zespół Fikcja, wystąpiły dzieci z zespołu Dzielnicowego Ośrodka Kultury. Mamy jeszcze przed sobą koncert Uniwersytetu Trzeciego Wieku i na to czekamy, bo to pierwszy raz chyba taka orkiestra w Tomaszowie, zresztą w całej Polsce, gdzie Jurek Owsiak zwrócił uwagę na osoby z Uniwersytetu Trzeciego Wieku i w ogóle na seniorów. Bardzo cenna inicjatywa i mam nadzieję, że my jako Tomaszów pokażemy się naprawdę z super strony, bo Uniwersytet Trzeciego Wieku przecież w Tomaszowie działa naprawdę wyjątkowo prężnie. Jest wiele atrakcyjnych rzeczy, które są przeznaczone na licytację. To są przedmioty podarowane przez przyjaciół orkiestry, czyli przez pana Tomka Mazurka, przez pana Alka Liberdę. Mieliśmy również dzisiaj przez pana Witka Budę podarowany pierścionek z diamentem. To są te przedmioty, które będą licytowane, ale również będą licytowane te przedmioty, które zostały przywiezione jako gadżety Wielkiej Orkiestry ze sztabu w Warszawie. Tam są kubeczki, tam są kalendarze, tam są również koszulki, to znaczy jedna koszulka, którą nam sztab przekazał.
To był my! Jadwigi Andrzejek, Tomasz Prymus Piątek Szyszy, Paweł Jurkowski, dzięki bardzo! Dzięki Tomaszu!
W tym roku po raz pierwszy zdecydowaliśmy się na współpracę ze sztabem Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Tomaszowie Mazowieckim. Szkoda, że udało nam się pozyskać tak mało identyfikatorów i puszek, bo wtedy wynik byłby lepszy, ale pomimo tego uważam, że akcja spotkała się z bardzo dobrym odzewem naszych mieszkańców. Udało się zebrać 4327 zł 54 grosze, 6 dolarów i 5 kopiejek. Na 7 otrzymanych puszek myślę, że to całkiem niezły wynik. Najwięcej nasi wolontariusze do jednej puszki zebrali 920 zł i 45 groszy. W sumie w akcji w naszej gminie brało udział 24 wolontariuszy, głównie z gimnazjum oraz z młodzieżowej drużyny pożarniczej. Akcja spotkała się z bardzo dobrym odzewem naszych mieszkańców. Wrzucano rozmaite kwoty. Bardzo często były to kwoty dość duże, co czasami wprawiało w zaskoczenie naszych wolontariuszy. Puszka, w której udało się zebrać najwięcej pieniędzy, chodziła, że tak powiem, po Rzeczycy, Sadykierzu i kilku okolicznych miejscowościach.
Hits, and this is another Hits Committee production. Asian Cruz.
Let's start walking your talk. Lower your finger. Don't be coming at me with condescending demeanor. You're dead wrong, and what makes it worse, you don't even have the nerve to ever say that you're sorry.
Proszę Państwa, no rzeczywiście jestem zbójem Madejem, ale dla równowagi tutaj mam dwa aniołki z Grodna Górzyckich, z którymi dzisiaj łupiliśmy gości zwiedzających, tak jak to mówi legenda. A również przypominaliśmy takie tomaszowskie stare porzekadło, nie ma piasku za łupiny, gdzie kiedyś wymieniano piasek nagórzycki za obierki z ziemniaków. Potem się stało to nieopłacalne dla chłopów nagórzyckich. Mówili, nie ma piasku za łupiny. To zachęcamy Państwa do licytacji, do zakupienia autentycznego piasku z Grod Nagórzyckich. Tutaj powiem Państwu, że z Diabłem Nagórzyckim obaj całą noc urabialiśmy ten piasek ze złoża. Jest autentyczny, w pięknym worku, z pięknym nadrukiem, logo trasy i właśnie to porzekadło, o którym mówiłem, nie ma piasku za łupiny. Proponujemy cenę wywoławczą 50 zł. Myślę, że to jest w ogóle śmieszna cena i liczymy na Państwa hojność. Oczywiście Gramy dla Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Miejski Ośrodek Kultury w Tomaszowie Mazowieckim bardzo chętnie co roku angażuje się w pomoc dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. W tym roku również mieliśmy swoje stoisko, na którym zaprezentowały się wyroby z pracowni ceramicznej, która działa w MOK-u. Takie ceramiczne serduszka, które bardzo chętnie były kupowane. Razem z nami usytuowany był Tomaszowski Uniwersytet Trzeciego Wieku, który zaprezentował obrazy z sekcji plastycznej i również za te obrazy zbierali pieniądze. Oprócz tego Miejski Ośrodek Kultury zaprezentował grupy taneczne, zaprezentowały się, a z Uniwersytetu Trzeciego Wieku chór Ad Libitum wystąpił. I to był nasz wkład i bardzo się z tego powodu cieszymy i myślę, że za rok również zagramy razem z orkiestrą. A edycja orkiestry była wyjątkowa, ponieważ po raz pierwszy zagrała nie tylko dla dzieci, ale również dla seniorów i tym chętniej uczestnicy Tomaszowskiego Uniwersytetu Trzeciego Wieku włączyli się, tak mi się wydaje, chociaż oni są bardzo chętni i co roku bardzo chętnie biorą udział, ale w tym roku to mieli taką osobistą jakby motyw, żeby zagrać razem z orkiestrą.
Od samego początku Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, także w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Tomaszowie zbiera się pieniądze, a w tym roku na wiadomy cel dla dzieci, a także dla seniorów. Zwykle zbieramy około 1000 zł i tym razem właśnie przekroczyliśmy tę kwotę. W szkole zebraliśmy 1100 zł, a ponadto 20 wolontariuszy z naszej szkoły kwestowało na terenie miasta i powiatu tomaszowskiego. Wiem, że jest kilka przypadków, gdzie wolontariusze zebrali po ponad 700 zł, a więc wynik bardzo dobry i chyba najlepszy w historii finału Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
O godzinie 20:00 rozpocznie się nasze światełko do nieba, gdzie w całej Polsce wtedy wybiją nasze fajerwerki, a główny sztab w tym czasie będzie przygotowywał się do wyjazdu do Warszawy, do telewizji TVP2, aby przekazać dla fundacji właśnie nasze pieniążki z hufca z Tomaszowa Mazowieckiego.
Rzucają, kiedy robi się ciemno. Ona jest ze snu, a ubrana w codzienność. Dla mnie rzucają, kiedy robi się ciemno.
Jest 100 056 zł i 90 groszy.
Ale naprawdę jest się z czego cieszyć.
Jest fajnie, proszę Państwa, jest fajnie, naprawdę jest rekord, ale przecież nie dla rekordów zbieramy te pieniądze i nie dla rekordów dzisiejsze nasze działania. To naprawdę wspaniała kwota, z którą jeszcze dzisiaj dojeżdżamy, jedziemy do Warszawy i w Państwa imieniu przekażemy na rzecz Fundacji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. Przypomnę, wszyscy zbieraliśmy pieniądze dla ratowania życia dzieci oraz godnej opieki medycznej seniorów. Serdecznie dziękujemy wszystkim, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do organizacji tego finału i cóż, siema do przyszłego roku.
Do przyszłego roku i słuchajcie, dzisiaj jak już będziecie w domach o godzinie 23, to patrzcie, bo być może zobaczycie Bogdana Smolarka, szefa naszego sztabu, który pewno Państwu pomacha z Warszawy. Wszystkiego dobrego i dziękujemy, że Państwo żeście tyle czasu z nami wytrzymali. Siema do 2014 roku. Do zobaczenia i dziękujemy bardzo.
Brawa dla nas wszystkich.
Co stanie się, gdy już dopadnę cię? Gdy to wszystko już nie masz takich szans. Jeżeli boisz się, to pięknie proś. Się uśmiecham, kiedy zrobię to.
Tomasz Sulu Solnica bas! Paweł Rekin Perkowski perkusją! Piotrek Solnica Szynszyl, łapacz różnych przedmiotów! Piotr Jancewicz, utwór nazywa się Painkiller.